Cześć wszystkim, dzisiaj obstawiamy mecze, przed nami mecze Ligi Mistrzów i właśnie dzisiaj przedstawię Wam, jak bym typował, jeśli chodzi o mecze Ligi Mistrzów. Trzeba pamiętać, że hazard jest dla osób powyżej 18 roku życia i wiąże się z uzależnieniem, ale my gramy jak zwykle z głową. Dzisiaj przedstawię Wam swoje typy. Jak zawsze podkreślam, że piłka nożna jest nieobliczalna, nieprzewidywalna, ciężko jest tak naprawdę przedstawić w 100% tak typ i żeby on się zrealizował, no bo to jest właśnie piłka nożna. No właśnie, ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij jak w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Jesteśmy na stronie tutaj Fortuny, mamy tutaj mecze, tak, no nas interesuje oczywiście Liga Mistrzów. Pokażę Wam taki hipotetyczny, tak naprawdę zakład tutaj, jak ja bym postawił. Na pewno tutaj są pewniaki, tak, w tych meczach. Bardzo fajnie się ułożyła ta Liga Mistrzów. Można dobre pieniądze tutaj naprawdę wyciągnąć, jeśli się postawi na te drużyny. Natomiast no, ja zastanawiam się nad taką rzeczą. No, musi gdzieś tutaj być niespodzianka spośród tych meczów. Który mecz będzie niespodzianką, który spowoduje, że zakończy się to rezultatem niespodziewanym, tak? Takim, kto tak naprawdę nikt sobie z tego nie zdawał sprawy. Liverpool kontra FC Porto, obstawiam na zwycięstwo Liverpool. Tottenham kontra Manchester City. Tu według mnie może paść może po prostu niespodzianka, a więc może zwyciężyć Tottenham. Mimo wszystko postawię na pewniaka, więc na Manchester City. Potem mamy Ajax kontra Juventus. Tutaj postawię na zwycięstwo Juventusu. Następnie mamy Manchester United kontra Barcelona. Tutaj jestem tego absolutnie pewny, że zwycięży Barcelona. Ona się lepiej prezentuje, Manchester United gorzej się prezentuje zdecydowanie. Natomiast, no tak jak powiedziałem, no to wszystko zależy też od dyspozycji w danym dniu piłkarzy, no bo to się może okazać, że inaczej to będzie wyglądało, tak? To będzie to zupełnie inaczej wyglądało. Czyli tutaj widać, że te kursy nisko postawione, one się rzeczywiście sprawdzają, tak? Znaczy w tym przypadku, tak, że one rzeczywiście pokazują, kto jest lepszą drużyną, ale na niektóre mecze tutaj bym zagrał na przykład asekuracyjnie, tak? Tottenham, Manchester City, tu według mnie może być właśnie niespodzianka. Ja bym tutaj zagrał w ten sposób. O, zróbmy w ten sposób, żeby to nie było wszystko takie przewidywalne. No i teraz kurs, jak zrobimy sobie kurs, jaki tutaj może być maksymalny, 500 zł i do wygrania byśmy mieli 3097 zł. Tak, no bo tutaj ewentualny podatek to jest ile? 309 zł, 10% praktycznie, tak? Czyli 1000 zł byłoby do wygrania. To chyba też jest korzystne z tego punktu widzenia, że tam jest chyba tak jakaś kwota wolna, że można wygrać. Do tej kwoty nie płaci się jakiegoś tutaj podatku, tak, od od, nie wiem jak to się nazywa, ten podatek, tam była 3000 czy 3,5 tysiąca, to chyba trzeba zgłaszać do urzędu skarbowego czy jakoś tak, nie wiem, w każdym razie no ja na takie wysokie kwoty nie gram, ale gdyby rzeczywiście ktoś postawił tyle pieniędzy, no to mógłby tu wygrać 3100, jeżeli by wszystkie te mecze weszły, tak? Weszły po prostu, to tak to by się zakończyło. Liverpool kontra FC Porto, no nie oszukujmy się, jednak Liverpool będzie lepszą drużyną, tak? W tym zestawieniu. Ja słyszałem takie głosy, także Porto się dobrze prezentuje, no nie, jednak nie, po prostu Liverpool według mnie po prostu w tym zestawieniu będzie lepiej się prezentować. Tottenham kontra Manchester City. To, że Manchester City ostatnio zwyciężyło tam 7-0 czy 7-1 z Schalke, natomiast Manchester City ma takie mecze, że raz gra świetnie, raz gra gorzej. Według mnie mimo wszystko Pep Guardiola nie zdobędzie Ligi Mistrzów. Takie mam zdanie, że on potrafi świetnie przygotować drużynę, jeśli chodzi o ligę, natomiast nie po prostu nie sięgnie po Ligę Mistrzów. Prędzej Liverpool zdobędzie Ligę Mistrzów niż Pep Guardiola. Później rzeczywiście Pep Guardiola może zdobyć Ligę Mistrzów, ale pierwszy będzie to Jurgen Klopp. Nie mówię, że akurat tutaj w tych meczach, może w przyszłym roku, ale według mnie tak to będzie. Ajax kontra Juventus, absolutnie przewaga tak naprawdę Juventusu. Wiem, że Ajax naciska, młode wilczki i tak dalej, jednak no nie ma co się oszukiwać. Chiellini, Bonucci, najlepsi praktycznie obrońcy, para najlepszych stoperów na świecie. Wojtek Szczęsny, świetny bramkarz, tak, do tego Ronaldo, Dybala, naprawdę Matuidi, piłkarze, którzy mają jakość piłkarską. Nie, to nie jest tylko jeden napastnik, bo cała drużyna praktycznie zdobywa bramki. I też wydaje mi się, że Juventus ma oczywiście Ronaldo, który przecież zdobył ostatnio 3 bramki i dzięki temu jakby idzie dalej Juventus w Lidze Mistrzów, ale też Juventus będzie miał taką siłę, tak? Też piłkarze będą mieć taką wewnętrzną motywację, no, skoro ten Ronaldo wywalczył nam praktycznie ten awans do następnej fazy, to trzeba się naprawdę wziąć w garść, naprawdę trzeba grać dobrze, bardzo dobrze, tak, żeby dorównać temu poziomowi. No i Manchester United kontra Barcelona, to jest zwycięstwo, też uważam, że Barcelony bez jakichś większych niespodzianek, wątpię, żeby Manchester United tutaj zwyciężył. Manchester United też ma mnóstwo piłkarzy praktycznie kontuzjowanych, natomiast dalej w Barcelonie ten duet, tak, Messi i Suarez, to jest zabójczy praktycznie duet, świetnie się prezentuje. W dobrej dyspozycji przecież pokonał praktycznie Barcelona ostatnio w El Clasico dwukrotnie. Real Madryt spokojnie sobie poradzili w Lidze Mistrzów, tak, pokonując przeciwnika też wysoko, bo tam było bodajże 5-1, także spokojnie Barcelona tutaj pokona Manchester United. Jeżeli miałbym tutaj pewne zawahania, no to ewentualnie Liverpool kontra FC w Porto i ewentualnie właśnie Tottenham kontra Manchester City, tak? Manchester City, bo jednak w Porto też jest sporo piłkarzy doświadczonych, którzy po prostu gdzieś tutaj z tym doświadczeniem, spokojem mogą rozstrzygnąć o tym spotkaniu.
Tak na przykład tutaj Pepe, ale no nie wiem, według mnie Liverpool będzie lepszą drużyną. I Tottenham kontra Manchester City, to też jest pytanie takie, czy Pochettino ma sposób na Manchester City, tak? Czy znajdzie tutaj sposób na to, żeby zwyciężyć nad Manchesterem City? Natomiast tak to by właśnie się prezentowało, tak? Czyli ewentualna tutaj wygrana to jest 3097 zł, tak? Gdybyśmy postawili 500 zł, no to jest dużo przy mniejszym tam kursie. No zobaczmy sobie, gdybym tutaj zrobił, postawił na zwycięstwo no Manchesteru City, bym nie postawił zwycięstwo, tylko ewentualnie na Tottenhamu, to by było ile? 10 tysięcy, no proszę. No to już konkretny pieniądz, tak? 10 656 zł. No a mimo wszystko bym postawił na zwycięstwo Tottenhamu, tak? Wiem, że Manchester City dobrze się prezentuje, ale postawiłbym na zwycięstwo Tottenhamu. Może się mylę, ale dziś po prostu Pep Guardiola nie przekonuje mi, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, tak? Zresztą tak, drużyny, które tak wysoko wygrywają, to później mogą sromotnie praktycznie przegrać, tak? Oni mogą podejść na zbyt dużym rozluźnieniu, także wcześniej zwyciężyli właśnie z Schalke, to, że grają z Tottenhamem, a więc praktycznie ta rywalizacja z Premier League się przeniesie i z taką swobodą, tak? Gdyby na przykład Manchester City trafił na Barcelonę albo na przykład na Ajax, być może rzeczywiście tutaj by się w jakiś sposób zmotywował mocniej do tego meczu. Natomiast mimo wszystko postawiłbym na zwycięstwo Tottenhamu, tak? Tottenhamu według mnie oni dobrze grają, dobrze skonstruowana jest ta drużyna i tutaj bym postawił właśnie na zwycięstwo tego zespołu. Także taka jest moja tutaj, takie są moje typy, jeśli chodzi o te mecze. No trzeba powiedzieć sobie wprost, że na pewno odpadnie tutaj drużyna angielska. Praktycznie 4 drużyny angielskie, tak, na 8 drużyn, czyli 50% szans jest na to, że drużyna angielska zdobędzie Ligę Mistrzów, tak, no bo mamy 4 drużyny z Anglii na 8 drużyn, to pół na pół, to mamy praktycznie 50% szans na to, że po prostu drużyna z Anglii zdobędzie Ligę Mistrzów, także zwycięży. No niektórzy mówili, a co by było, gdyby był finał Barcelona kontra Juventus, to by było też fajne, no bo mamy starcie Messi kontra Ronaldo, tak? Messi kontra Ronaldo. Tym razem Ronaldo nie byłby w Realu Madryt, ale byłby po prostu w Realu, byłby w Juventusie. No nie wiem, nie przekonuje mnie. Te spotkania według mnie Juventus może zwyciężyć, natomiast jednak Allegri też ma problem, jeśli chodzi właśnie o tą Ligę Mistrzów, buduje tą drużynę pod tą Ligę Mistrzów, tak, natomiast też przegrywa później gdzieś w kluczowych tych spotkaniach, ale Jak na razie dobrze się prezentuje Juventus, tak? No duża tutaj oczywiście jest przewaga, jeśli chodzi o Ronaldo, no bo on rozstrzyga w kluczowych momentach gry, tak? No ja Manchesterze United nie widzę takiej postaci, tak? No Pogba ma wrócić i co Pogba poprowadzi drużynę do zwycięstwa, zwycięży z Barceloną, uważam, że tu absolutnie będzie dominacja Barcelony, tak? Oni spokojnie sobie zwyciężą. Ale też zobaczmy sobie na te drużyny. Tutaj nie ma przypadku, tak? Nie ma przypadku, jeśli chodzi właśnie o po prostu te drużyny. To są drużyny, które są konsekwentnie budowane od lat. Juventus, Allegri, Liverpool, Jurgen Klopp, który od lat buduje drużynę, kompletuje, tak układają praktycznie pod siebie. Manchester United to jest kwestia przypadku, dostali prezent meczu z PSG. Barcelona to wiemy, określona filozofia, projekt, tak, Ajax tak samo, tutaj, który od lat stawia praktycznie na młodych piłkarzy, wychowanków, ale oni gdzieś idą przebojem, ale według mnie nie zdobędą Ligi Mistrzów, tak? To byłoby dosyć duże zaskoczenie, gdyby zdobyli Ligę Mistrzów. Tottenham, dobra, mocna drużyna, ale za słaba, tak? Za słaba. Pochettino powinien dokonać jednak wzmocnień według mnie. Dobra, ale jak jesteśmy już tutaj, to zróbmy sobie może typy na Ligę Europy. Villarreal kontra Valencia. Tutaj bym powiedział, że wyrównane są szanse, więc zrobiłbym 1-2. Tutaj może to bym odznaczył kursy. Tak. Potem mamy Benfica kontra Eintracht Frankfurt. Postawię na zwycięstwo Eintrachtu. Arsenal kontra Napoli. Zwycięstwo Arsenalu. Slavia kontra Chelsea. No Chelsea musi to zwyciężyć, no nie ma opcji innej, tak? Chyba sobie po prostu nie mogą żartów robić, żeby przegrali. Tak się by właśnie prezentował ten kupon, a więc do wygrania 6930 zł, podatek ewentualny 693 zł. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.